Siemaneczko, z tej strony Blaze i nagrywamy, znaczy nagrywam na nowo kolejny odcinek z FNAF Worlda. No i kupowałem endoszkielet, dlatego mam pięćset tylko hajsu z dwóch tysięcy. I kupiłem obydwa. Nie pamiętam, kiedy kupowałem. No ale na Titanium mnie nie stać, więc kupił, kupowałem ten, no drugi. Idziemy expić. Nie no nie, nie idziemy expić. To były akurat tylko żarty. Zdobyłem pomiędzy odcinkiem chwilę, naprawdę taką chwilę expiłem, to była minuta. I zdobyłem plusz trapa, to chyba nawet na odcinku zdobywałem, ale zdobyłem Nightmare Foxy. A jeśli to też zdobyłem na odcinku, to sorry, po prostu już nawet nie pamiętam. No i za ciebie damy Nightmare Foxy'ego. Co ty masz? Toxic Bite, Bad Pizza i Sludge. To jest słabe. On naprawdę jest słaby. No, ten Bad Pizza jest najwyżej fajny, ale wolałbym Springtrapa naprawdę. Trochę ściszę. Nie wiem, jak zdobyć te dwie skrzynie czerwone. Jak wie ktoś, mógłby mi powiedzieć. Z wielką chęcią bym się dowiedział. I osobie, która by powiedziała, przypnąłbym serduszko. O nie, dałem Neon Wall. Po co? I tak mam wieczne Neon Wall. Więc nic mi to nie dało. Musimy jeszcze raz z tobą walczyć. Naprawdę. Chociaż teraz szybciej idziesz. Chodzisz, znaczy. Treadle.
Naprawdę szybciej wyszedł. Mniej ubił. Był słabszy teraz. Znaczy nie słabszy. My po prostu silniejsi. Musimy... Muszę coś powtórzyć, bo po prostu zepsułem. Znaczy nie, że zepsułem, ale... Nie! A, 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 a. Wyeskapowałem im przez cały deck tamten. Ach. O nie, teraz walczę z tym deckiem. Nie. Wolę ten deck. Albo zmienię, żeby tak na chwilę. Ach. Będę próbował. Bo i tak u niego nic, in-, nic takiego aż nie ma silnego, więc... Endo Army. Wow. To było łatwe. Naprawdę łatwe. Więc idziemy na nowo w baga. Tylko że teraz nie schodzimy trzy światy w dół.
I teraz nie idziemy w dół, tylko normalnie. Znaczy nie idziemy trzy światy w dół, tylko... Ej. To chyba w drugą stronę mi się pomyliły drogi. Mikuś. Mój, mój pies ten piszczy, bo po prostu widzi, jak ludzie chodzą za oknem, a mój pies przed chwilą był. A wolałby najdłużej, co Mikuś, moje psisko. Ech. Idziemy po klucz. Foxy. A więc muszę walczyć z wielgaśną świnią. Ale przed walką z wielgaśną świnią zawalczę. Okej, z wielką świnią mogę mieć kłopoty. Takie małe kłopoty. Ale damy radę. E, nie jest aż taka silna. Już zjechaliśmy jej połowę H P. A jeszcze wszyscy mają u mnie giftboxy, więc... sześćset... Naprawdę tylko sześćset expa? A to jest jeden z trudniejszych mobów? Naprawdę? Ej. Czuję się oszukany.
Ach. Tu jeszcze przed walką z bardzo, bardzo, bardzo słabym bossem. Naprawdę. Co to ma być? Dlaczego przed walką? Z... Tu nawet nie ma bossa, a myślałem, że to był boss. Nie, tu nie było tego bossa. Tu musimy... Znaczy nie musimy, ale chcę, bo to i tak jest bardzo słabe. A trzysta expa. Zawsze trzysta expa więcej. O, akurat Shadow Bonnie wy... ten wylewolował. I teraz z drugim, znaczy z pierwszym naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo i to bardzo łatwym bossem za chwilę będzie walka. Pójdę tylko po złotą skrzynię, bo w niej jest pięćdziesiąt tokenów. Ach, a nie zawsze, a po walce z tym bałwanem mogę nie mieć już tej skrzyni. Więc bałwanie, walka! O nie, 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 nie. Dobrze. Um. A jednak chyba nie jest aż tak łatwy. Um. Gift boxy, Bonnie. Bonnie! To znaczy Shadow Bonnie. Shadow, dawaj gift boxy, a nie. O, gift boxy. No to już się... A miał i tak mało H P, ale... Nie był aż taki trudny. Ani taki łatwy. Ale i tak to jest jednak nawet na tym etapie trochę trudny boss, bo prawie mnie zniszczył. A tyle expa tylko. Naprawdę. Chipy. Musimy zmienić chipy chyba. I teraz tak. Block and screw. Shield.
Ten Freddles i teraz Speed czy Strange? Strange'a wolę sobie dać, bo to zawsze dodatkowy damage. To się przyda. W każdej walce. Serio? Naprawdę? To jest chyba jeden z najsłabszych teraz dla mnie bossów. On szybko pada. Ten boss był łatwy i dawał tyle samo expa, co tamten bałwan. Znaczy, wiem, że to jest ten lepszy teren i silniejsze bossy powinny tu być. Ale naprawdę. I wiem, że tam jest słabiej, więc tam X P i to wszystko leci słabsze. I teraz z bossem, którym naprawdę mogłem i chyba zepsułem sobie. Um, Freddy, Frediaczki. Boni, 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 dawaj Boni. Dawaj giftboxy. Dawaj giftboxy. Nie. Nie, nie mówcie mi, że zepsułem teraz sobie całą rozgrywkę. Nie. Jeszcze sześćset expa tylko. A i tak to był dosyć silny boss. O! Nie chcę żadnej walki, żeby mi to znikło, bo jak zniknie, to się zdenerwuję. Sejwujemy. Naprawdę. Kiedy miałem kliknąć save, musiała mi wyskoczyć walka. No, to się nazywa pech. Po prostu pech. Save. I jedziemy walczyć z Mad Endo. Z bossem. Który raczej aż tak silny nie będzie. Chociaż będzie.
Endoarmia. To jest taka rozgrzewka przed bitwą, która jeszcze wylewelowała mi postać. Ja tam levele z chęcią przyjmuję. I oto walka Mad Endo. A nie, to ma inną nazwę niż Mad Endo. Overlock. No tak, bo ty jesteś tym ostatnim. Ostatnim boss, tym takim wbijającym guzika. Kredyt! Pru, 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 pru. Gift boxy. Pizza wheel. Um, nie jest aż taki silny. Według mnie nawet jest słabszy od tamtego. Może też dlatego, że przy tamtym trochę zepsułem, no ale... Jestem ciekawy, ile jeszcze guzików mi zostało, bo już nawet nie pamiętam. Idę sprawdzić do cyrku. Piu, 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 piu. Jeden. Gdzie to może być? Tak, w jedynce byłem. W trójce, czwórce, piątce byłem. Dwójka. Została mi dwójka. Ej, no. Czy w dwójce był ten guzik? Hej. Nie pamiętam, żeby był w dwójce. Chociaż może być. To bardzo prawdopodobne. Bo już nawet nie pamiętam, gdzie były wszystkie guziki. Naprawdę. To trzeba... To trzeba mieć pecha. Znaczy głupotę, a nie pecha. Mapa. Tak. Tu... Dobra, nie, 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 nie wiem nawet. Nie wiem, gdzie może być guzik. Guzik. Tak, w jedynce byłem. I znalazłem. Jeśli...
W dwójce nie, raczej nie będzie. Tu byłem. I go kliknąłem, prawda? Nie kliknąłem guzika. Zawalczyłem z bossem i nie klikłem guzika. Naprawdę? Ja to zrobiłem, ja się... Nie. Naprawdę. <laughs> Jeszcze przed walką. Jeszcze on. O Jezu. Jesteś słaby. Nawet nie będę nikogo wymieniał, mam lepszy deck. No, naprawdę. Jeśli teraz zniknie ta pierwsza osłona... Nie, nie znikła. Hmm. Ale nie, nie będę teraz rozmawiał z Fredbearem, dopóki nie zdobędę Fredbeara. A boję się, że jest tylko jeden sposób na zdobycie Fredbeara. W ten sposób przecież zdobyłem Shadow Bonniego. Chodząc w tym bardzo dziwnym, zbagowanym świecie, gdzie moby mają bardzo trudne ataki. Ja chyba tak. Więc idziemy tu do dwójki, bo mam najbliżej tego buga. Znaczy, no najszybciej go zrobię. Bo... No i będziemy teraz łazili. Jej. I ekspili. I tak będzie wyglądał cały odcinek, który za chwilę dobiegnie końca. Naprawdę. Czy tak ma wyglądać teraz odcinek? Eee... Co ten zegar robi? Ej, jak się do tamtego z-, doj-, jak tam pójść? Jak to się robiło? Ej, bo tam jest zegar. Jest zegar. Jestem debilem. Jestem debilem, po prostu. Debilem. Bo nie wiem, jak się tu wchodzi. A czy chyba wiem, jak się tu wchodzi, ale to będzie nie be-, to, to nie będzie takie łatwe. Wracamy się.
I wchodzimy tu. Sorry, Fredbear, nie zdobędę cię tak. O nie, błagam. Bo będę uciekał z tych walk chyba. No bo naprawdę mi się ich nie chce już powoli walczyć. Szkoda, że Scott nie upgrade'uje już FNAF Worlda. Worlda ten. Bo mógłby dodać dużo postaci, na przykład mogłaby być Baby, Ballora. Bo na przykład jest Lolbit, która jest w tym, w z Sister Location. Mogłyby być mini Reny, Baby Reny, coś, czy coś w tym stylu, jak one się tam nazywały, to już nawet nie pamiętam. No po prostu byłyby nowe postacie, choć wiem, że to musiałby nowe ataki pewnie wymyślać w ogóle. No ale byłoby fajnie. Jej, mamy zegar. Oby to był ostatni zegar. O Jezu, wciskanie Spring Bonniego, Spring Bonniego, bo ja raz mówiłem, że to jest dawanie Springtrapa, to jest Spring Bonnie do pudełka. Ale nie na odcinku, tylko sobie tak ten, aha, minigierka, wciskam Spring Bonniego do ten. I ciekawe, czy zrobiłem jakieś zakończenie. Naprawdę mnie teraz ciekawi. Jak się tam dostawało? Więc lecimy, jej. I nie wiem, czy zrobiłem wszystkie już zegary, bo nawet nie wiem, ile jest zegarów. Te dwieście expa mi nic nie dało na razie takiego. Żadnego poziomu ani nic. O, jest tu kłódka, czy to... Nie. Wiem, że tu powinien być takie jak na tej wodzie kółka i, i ten, i byłoby przejście do tego, do tamtego świata z tą ostatnią lubryką wszystkich animatronów.
Naprawdę nie pamiętam, gdzie... Mm. Dobra, idę po skrzynię, której nie wziąłem. I to jest skrzynia dzięki... Znaczy, to jest skrzynia, którą można zdobyć tylko dzięki... E, moment. E, co to jest? Ej, pierwszy raz widzę, że... Lol. Aha. Spoko, no ale idziemy po... Nie tą, tylko nie tą. Będę teraz uciekał z walk. Naprawdę. No może, że będą te złote golemy. Nie, to nie chyba. Którą drogę? Tak, tą powinienem drogę wziąć. Tu. Idziemy tu. Nie. Run. Run. Naprawdę, nawet nie zdążyłem uciec. O Jezu. O. Te walki już są nudzące. I idziemy do góry. Idziemy tu, tu. Czy ja tu byłem? Czy ja... Ja tu byłem? Czy ja naprawdę zrobiłem z siebie teraz głupka? Bo zapomniałem, że ja tu byłem. Ja to chyba byłem poza odcinkiem. No. Nie, nie. Albo na odcinku, albo poza odcinkiem tu byłem. Z tym głupkiem. I tu jest Acer. Jej!
Tu nacisnąłem guzik. Tu. Nie wiem, czy w ogóle jest guzik. Tu nacisnąłem guzik. Nacisnąłem guzik. Nacisnąłem guzik. I tu nie ma guzika. To albo tu musi być. Albo nie wiem. O nie, to jest ostatni. O. Niestety kończymy odcinek, bo, nie, bo zagapiłem się i... Na razie i pa!